Witajcie kochani. Ja mam dzisiaj taki um, taką sprawę po prostu. Chciałam się, nie wiem, może się nawet chciałam trochę wyżalić. Jest mi smutno generalnie. Ci, którzy kupują ode mnie rzeczy, doskonale wiedzą, e, jak one są zapakowane i jak wyglądają, że mają meteczkę, że są w foliowym worku, są złożone, jest dołączona instrukcja prania i skład materiału, e, zapakowane w worek kurierski, różowy, e, z naklejkami dziękującymi za wasz zakup, ponieważ każdy zakup e, to dla mnie naprawdę niezwykła przyjemność i późniejsze wasze komentarze, mówię tu szczególnie o Vinted, no są przemiłe, są naprawdę, chce się szyć po prostu, wiecie. Tu jest sytuacja taka, pan Mateusz dwudziestego siódmego maja na O L X-ie chciał kupić komplet e, kaszubski dla dziewczynki. No i pisze, ym, pisze tutaj do mnie, tak, że chciałby to kupić i w ogóle bla, bla, bla. E, pisze o ścinkach materiału, więc e, no słuchajcie, e, ja ścinki też wykorzystuję, e, ale w czym rzecz? No po prostu po, po, poczytajcie sobie, dlatego jakby nie, <laughs> nie chcę was odrywać, pokazując swoją facjatę, ale chciałam wam po prostu coś tutaj pokazać. Druga sprawa, tak, tutaj pan chce opaskę dla córki do tego kompletu, taką jak na zdjęciu, prawda? Ja mam trochę pracy, trochę zamówień, no więc od razu uczciwie odpowiadam, że w tej chwili takich opasek nie mam, bo to jest prawda. Ja w tej chwili akurat takich opasek na, że tak powiem, na stanie nie mam. Pytanie. A może pani jak, jakaś córka, a może ma pani jakąś córki zbędną w domu i ją obszyje? No, tak trochę średnio wam powiem, bo <laughs> no nie wiem, dobra, wy to zinterpretujecie po swojemu, ale mi z tym jakoś tak trochę jednak dziwnie. No, no weź dziecku opaskę, bo ktoś chce. W międzyczasie zrobiłam kawałki tego materiału, który, z którego była bluzeczka. No i napisałam, że tylko mam taki kawałek, a że opaski, no, kupuję po prostu po pięć złotych za sztukę, więc ewentualnie mogę odsprzedać. Pokazałam, jakiej grubości jest ta opaska i tak dalej, tak, że yy, opisałam, co to jest za materiał, ten ze zdjęć wyżej. No pani wszystko super pasuje, bo to ja rozmawiałam, to jest konto pana Mateusza, ale rozmawiałam ewidentnie z panią.
Super taka opaska pasuje, to proszę i, yy, i w ogóle, tak? I jeszcze co tam dla chłopca zrobimy i, i w ogóle to już na pewniaka pani jedzie. Więc yy, no napisałam, bo ja naprawdę mam w tej chwili dużo za, zamówień i napisałam, że w ogóle ja tych opasek teraz nie robię i, i że no, to co widzicie, no mogę odsprzedać, tak? I pani sobie już tam zrobi jak chce. I że w tej chwili właściwie nie przyjmuję zamówień, no bo mam do połowy sierpnia rozpisane, bo mam swoje projekty i mam jeszcze wasze zamówienia takie bieżące. No to wiadomo, wielka szkoda i tak dalej. I te, te ścinki do pracy plastycznej, pani do miasta, to było dwudziestego siódmego. trzydziestego pani pisze, że, yy, no, że koszulka jest za duża, no ale to nic, kupi to kupi. No ja, słuchajcie, ja naprawdę nikogo nie zmuszam do tego, żeby coś kupił. I szczerze mówiąc, ja po prostu tylko zobaczyłam, wyświetliło mi się, że jest sprzedane, więc spakowałam tą, tą, ten komplecik i trzy godziny później, co wam też mogę udowodnić, trzy godziny później, a zresztą przełączę się na drugą kartę, to zobaczycie. dziesiąta pięćdziesiąt siedem zatwierdziłam sprzedaż przygotowane przez nadawcę. Ten sam dzień, dwie i pół godziny później, paczka nadana w automacie. Następny dzień, niecała doba minęła i paczka już była u, u, u kupującej. Pani sobie ją odebrała przed dwudziestą. Słuchajcie, to jest następnego dnia, kiedy ja wysłałam paczkę. Tak, ja wysłałam ją trzydziestego o trzynastej, odebrana trzydziestego pierwszego przed dwudziestą. No ale gites. I wczoraj dostaję wiadomość, na ile ja wyceniłam te, te ścinki, o których pisałyśmy. I ja sobie myślę, o kurczę, a no tak, no więc napisałam, że nie dodawałam ścinków, ponieważ się pani nie przypomniała. No przepraszam, ale no mam dużo szycia wysyłek i, i to, co mam uszyć, tak naprawdę zapisuję w notesie, bo słuchajcie, wydaje mi się, że no, kupujący, jeśli po kilku dniach pisze, no to jeśli jakieś mieliśmy ustalenia, mam prawo zapomnieć i, i że po prostu ta osoba mi się przypomni. Ja dostałam od pani ocenę, słuchajcie, już tu, gdzie są oceny. Ja dostałam ocenę od pani na dwie gwiazdki z opisem nieprofesjonalny.
I to mnie, powiem wam szczerze, zirytowało, wkurzyło. I napisałam, że nieprofesjonalny sprzedawca, dwie gwiazdki, dlaczego? Bo co? Bo wysłałam przedmiot niemal natychmiast, zgodny z opisem i że czy, czy ten pan uważa, że ta ocena naprawdę jest uczciwa, bo nie dołączyłam tego skrawka materiału, za który tak naprawdę ten pan przecież nie zapłacił. Przedmiotem sprzedaży to, co piszę, był komplet i dokładnie w stu procentach ten pan to otrzymał. I powiem wam tak, ja generalnie nie jestem nieuprzejma i dla mnie każdy klient się liczy i każda opinia się liczy, ale słuchajcie, uczciwa. Uczciwa opinia. Dlatego napisałam e, temu panu, żeby po prostu niczego więcej u mnie nie kupował, bo ja takich ludzi e, nie chcę. Bo ta y, opinia była niespowodowana. Zaznacz, zaznaczam jeszcze jedną rzecz. trzydziestego pierwszego odebrana przesyłka, a piątego czerwca, czyli pięć dni później, nie było w ogóle przez te pięć dni zgłaszanych za-, żadnych zastrzeżeń. Nic się tam e, nie działo. Pan nie zgłaszał, pan nie mówił, że nie, niedobre, że niefajne, że coś tu jest nie halo, nie odpowiada mu to czy tamto, prawda? Natomiast y, sorry, ale y, wystawianie nieprofesjonalnie za profesjonalnie, y, za profesjonalną obsługę jest nieuczciwe i, y, i krzywdzące. I to ja wiem, że to nie jest tylko kwestia tego, że, że to mnie to y, jakoś y, spotkało, tylko mnie, bo wiem, że takich osób jest więcej. Do czego zmierzam? Zgłosiłam sprawę, czy sprawę, zgłosiłam prośbę o jakąś interwencję na O L X, ale odpowiedź, jaką dostałam, to jest odpowiedź, że ym, nie mogą usunąć tego komentarza, bo on, no każdy ma prawo do, ym, obiekt, do, do własnej oceny ym, transakcji. Powiedzcie mi tylko, czy waszym zdaniem te, ocena tej sytuacji była naprawdę y, na dwie gwiazdki, że to jest nieprofesjonalne, co ja zrobiłam? Klient kupił, wysyłka w tym samym dniu, standard ym, wysyłki taki, jaki mam zawsze, czyli ładnie zapakowane, dołączona instrukcja prania, dołączona metka, podziękowanie, ładny woreczek, szybka wysyłka i to jest nieprofesjonalne?